Hej moi kochani, jestem Merlin, witam was bardzo gorąco, bardzo serdecznie na kanale Dzień Gracza. Dzisiaj zagramy sobie w grę Peglin. Jest to taka gra typu roguelike, ale nie do końca, połączona z grą Peggle. I o co w tej grze chodzi? Już wam pokażę, może nie będę do końca wszystkiego mówił tutaj. Na początku sobie wyłączymy tutaj kulę u nogi. A więc na początku w grze generalnie ja nic nie będę wybierał. Po prostu sobie rozpocznę. Wybieramy jeden z trzech bonusów. Pierwszym bonusem jest, słuchajcie, zwiększenie maksymalnego poziomu zdrowia o 15 punktów. Możemy też leczyć 2 punkty życia za każdym razem, gdy odświeży się plansza. Bądź after you are attacked, the attacker receives damage equal to your remaining bulwark. Bulwark to pancerz, który chroni twoje punkty życia. Obrażenia przeciwników najpierw zmniejszają wartość twojego bulwarku i zadają ci obrażenia tylko wtedy, gdy przekroczą one wartość twojego bulwarku. Powiem wam, że nie miałem tego, jeszcze tej zdolności jakby. To są rzeczy pasywne. Co to oznacza, słuchajcie, że to są rzeczy pasywne? One są cały czas aktywne. Jak będziemy mogli też zobaczyć, będą w grze rzeczy aktywne, czyli takie, które się aktywują i potem po prostu znikają. After you are attacked, the attacker receives damage equal to your remaining bulwark. Z tym, że bulwarku mam 0, więc mi się nie wydaje, żeby to coś mi dało. Ale możemy sobie to wziąć. Chyba że weźmiemy sobie, że leczymy za każdym razem 2 punkty zdrowia, gdy plansza się odnawia. To jest generalnie dużo lepsze. Więc weźmiemy sobie ciasteczko i przyspieszymy sobie tutaj grę troszeczkę, żeby polecieć do góry. Jak widzimy, to jest mapa i w mapie możemy wybierać, czy prawą, czy lewą stronę chcemy iść. Tutaj mamy naszych wrogów, których możemy oznaczać lewym przyciskiem myszy i wybierać, którego chcemy zaatakować. Ten kwiatuszek tutaj to jest jednostka strzelająca. Tutaj mamy pieniążki, te pieniążki, te złote, dają nam, że dostajemy golda po prostu w prawym górnym rogu. A te tutaj elementy to są po prostu zwykłe przeszkody, które jeżeli raz uderzymy w tym wypadku, to one jakby znikną za turę. Czy tam od razu znikną. I na dole mamy tutaj bombę. Bomba, słuchajcie, bierze i potrzeba dwa razy, żeby ją aktywować. R. R to jest przycisk refreshu. Refresh, czyli odnawianie planszy, a żółty wykrzyknik to jest obrażenia krytyczne. Jeżeli sobie tutaj zobaczymy po lewej stronie, mamy tutaj różne przedmioty. W tym wypadku tak jakby różne nasze skille, czy tam różne nasze karty, czy tam Pokemony, jak to można nazwać. Na razie mamy kamień, on nie ma żadnych efektów i na dole, jak zobaczymy sobie, mamy taką dwójeczkę i czwóreczkę. Po lewej stronie mamy zwykły atak, a po prawej stronie cios krytyczny.
I jak obrażenia są liczone, za każde uderzenie bierzemy tutaj przykładowo kamień, dostajemy 2 za każdy element. I potem te obrażenia się razem sumują i jak nasz kamień spadnie na dół, to po prostu kończy się jakby tura nasza, to wtedy atakuje. Dodatkowo mamy opcję pominięcia, jeżeli na przykład wiemy, że nie dostaniemy krytycznego ciosu, to lepiej tą kartę czasami pominąć. Dobra, a więc sobie teraz spróbujemy zagrać, ale wolno to leci, masakra. A mi zobaczcie, a w ogóle bomba zdaje 50 obrażeń. Sobie przyspieszymy grę, bo tak nie da grać takim wolnym. Ja spróbuję sobie, słuchajcie, po bombę iść, bo bomba generalnie dużo zdaje obrażeń. Aczkolwiek może i nie. I spróbujemy trochę złota pozbierać. Tak nam się udało bombę zdobyć. I bum bum. Zostało nam jeszcze dwóch następnych przeciwników, więc to jest spoko. To spróbuję jak najwięcej pieniążków zdobyć, gdyż w grze właśnie mamy sklep, którym możemy kupować rzeczy. I postaram się właśnie jak najwięcej pozbierać tych pieniążków. Tutaj nie mamy zbyt dużo, więc może z tej strony spróbujemy. No i koniec. I teraz po grze mamy tutaj dostępną liczbę pieniążków. To jest napisane pod spodem, ile każda z tych rzeczy kosztuje. W tym wypadku, czy z tych rzeczy jakaś fajna jest kula. Możemy też ulepszyć nasze aktualne kulki. Ja żadnej kulki ulepszyć na razie nie chcę. Atak przebija jednego przeciwnika. Tutaj mamy wyleczy 4 punkty życia po wypuszczeniu. Może być użyta tylko raz na walkę, czyli ona nam będzie nas leczyła. Nie ma jakiegoś specjalnego ona damage'a. Atak przebija jednego przeciwnika jest dobre, więc sobie ją kupimy. Nawet jeżeli mamy 25, nie opłaca się to nam. 25, chwila, moment. Aha, czyli teraz to zrobili tak, że to się nie zwiększa, czyli możemy kupić jedną kulkę i jedno ulepszenie, więc sobie od razu kupię ulepszenie tutaj. I teraz możemy wybrać, czy chcemy iść w prawo, czy chcemy iść w lewo. Ja sobie otworzę mapę i w którą stronę będziemy zmierzać. Generalnie ja będę chciał zmierzać w prawą stronę do tego tutaj czerwonego bossa, więc idziemy sobie w prawo, więc dlaczego by nie? I tracimy życie, słuchajcie, jeżeli uderzymy któregoś z tych ogniów. Ni stąd, ni owąd, płomienie pojawiają się wokół ciebie w okręgu. Dwie kule ognia odbijają się i krążą wokół ciebie w środku kręgu. I mamy opcję albo złap kulę i stracimy 10 punktów życia, albo przebiegnij przez płomienie i stracimy 4. My wolimy przebiec i stracić 4. Dobra. My idziemy na prawą stronę, gdyż zmierzamy do tego czerwonego bossa. Dobra, więc tutaj mamy drzewa, one mają dość dużo życia, więc postaram się wziąć od razu atak krytyczny. Bomba obiła, zadała damage, więc jest fajnie. I przy okazji spróbujemy jak najwięcej golda zdobyć. Bum, bum, bum. Mamy jeszcze pasywkę, która zleczy nas za każde odnowienie planszy, także trzeba pierw tam do tej pasywki dojść. To może być dość problematyczne, powiem, dojść tam. To jest spoko, bo to przebija jednego przeciwnika. Najlepiej będzie chyba po prostu tutaj pozbierać sobie jak najwięcej bomb. O, bije o 4. Nie wiem, czy próbować tam zebrać to. O, uleczyło nas 2. Może się uda jeszcze raz odświeżyć planszę. Byłoby ekstra. Za każde odświeżenie nas leczy. I tu mamy nowe kulki, które jeszcze nie widziałem. Jeden Responsible, gain 0,3 for every one bulwark you have. Ja generalnie nie mam żadnego bulwarku, więc nie będę tego robił. Teraz zobaczymy też, że pojawiło nam się uleczenie 6 punktów zdrowia, w tym wypadku 20% za 25, ale tego się nie opłaca mi brać. Więc ja sobie wezmę ulepszenie do mojego nożyka i będziemy kontynuować. Oh shit, i źle poszliśmy. Teraz możemy sobie wybrać kulkę. Each turn enemies with lose. To jest dobre. Apply to 20 HP, to jest dobre. Spróbujemy tam trafić, ale nam się nie udało trafić. Czy chcemy zatrzymać strzałkę? Tak. Do sklepu nie chcemy iść, ponieważ sklep i tak nam nic nie da. Oj, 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 coś mnie tam korci do tego sklepu. Uff, było blisko, słuchajcie. Napotykasz tajemniczy ołtarz, przyciąga cię, ale zbliżasz się do niego ten. Ofiarujemy kamień 1 i dostaliśmy kamień 2. Spoko, kamień poziomu drugiego. Ulepszenia tych kamieni, czy tam w ogóle run, zwiększają nam po prostu damage. Tak zobaczymy sobie tutaj, mamy większy damage, więc sobie weźmiemy tutaj logicznie krytyczny cios. Próbujemy po odnowienia planszy iść. Musimy niestety tutaj trochę powalczyć. Raz się odnowiła plansza, więc dostaliśmy 2 HP. Znowu 2 HP dostaliśmy, już mamy prawie fulla i mamy fulla. Teraz by pasowało krytyczny cios zdobyć, żeby przebiło tych wrogów. Bum. I się udało. Critic attack is fired backward from behind the enemy. Pierwszy raz coś takiego widzę. Przelosowuję I i R po każdym szóstym uderzeniu z palikiem. Maksymalnie 10 razy, więc możemy sobie to dodać. Fajna rzecz. I ulepszymy sobie kulkę, tą właśnie, którą zdobyliśmy. Zobaczymy sobie mapę, gdzie możemy teraz iść. Generalnie wszędzie możemy iść, nie ma znaczenia, czy prawo, czy lewo, więc chodźmy sobie może w prawo. Jakoś tak, żeby nam czasami się nie odbiła postać na bok. Ok, i znowu mamy umieść kulkę w ołtarzu, zduplikuj kulkę, albo spostrzegasz dwa identyczne ołtarze. Więc sobie weźmiemy tą kuleczkę, bo ona jest dobra na poziomie drugim. Tutaj generalnie też nie ma znaczenia, gdzie pójdziemy, bo obydwa mają skarby. Skarb to po prostu jest artefakt, czyli pasywka, leczysz 6 punktów zdrowia podczas przeładowania. Podczas przeładowania, słuchajcie, to jest proces, gdzie mamy kulki i już nam się wszystkie skończą i wtedy trzeba przeładować. Dobra, weźmy sobie odrzucenia, ileś odrzuceń większą. Weźmy sobie kolejny artefakt. Teraz mamy rozpocznij każdą walkę z mięśniami 1. Albo po każdym przeładowaniu zyskujesz mięśnie 2. Obydwa są spoko, jednakże lepiej rozpocząć walkę z mięśniami. I teraz chodźmy walczyć. Dobra, więc tutaj słuchajcie, po każdym przelosowuję ten krytyczny cios i odnowienie po każdym którymś tam uderzeniu. Fajna sprawa. Dużo lepsze jeszcze jest, słuchajcie, jeżeli będziemy mieć pasywkę, że po prostu że po zamianie I, znaczy wykrzyknika i R, one po prostu zostają, po prostu się nie zamieniają, tylko zostają w miejscu jakby. Jak to wytłumaczyć? Że po prostu zamieniają się miejscami, może inaczej, nowe miejsce jest wybierane, ale stare ciągle zostaje. O, teraz nas będą biło. Ale to spoko, zaraz się uleczymy.
Dziwne, że mnie nie uleczyło. Boom. Dużo damage'a. I znowu mamy full HP. Boom. Nawet bomba zabiła, nawet nie musieliśmy nic robić. Heavy Scorbait, bardzo słaby, zwykły atak, masywne obrażenia przy krytycznym ciosie. Można obrać za cel dowolnego przeciwnika, więc to niekoniecznie będzie biło zwykłego. O, Grants Bulwark every 8 hit. To też jest spoko, ale ta kuleczka mi się wydaje fajniejsza. Takie jeszcze nie miałem. Mało pieniążków mamy. Uff, więc pójdziemy sobie tutaj, żeby zdobyć skrzyneczkę. Reduces self damage from orbs by 50%, czyli zmniejsza obrażenia od zadawane sobie 50%. Po każdym przeładowaniu zyskujesz mięśnie 2. Nie wiem, które lepsze, chyba lepiej zredukować obrażenia sobie od orbs. I mamy pomóc, aby otrzymać jego moc. Wsadź na siłę kamień 1, wsadzimy na siłę kamień 1 i zabiera on kamień, czyli tracimy przedmiot, ale lepsze to jest dlatego, bo te kamienie i tak są dziadostwem. I teraz musimy wygrać z wielką galaretką. Postaramy się to zrobić, co nie powiem, może być ciężkie. To jest bardzo słaby atak, masywne obrażenia krytyczne. Nie wiem, czy uda nam się, szczerze mówiąc, coś tutaj krytycznego mu zrobić. Postaramy się z całej siły mu zadać jakieś obrażenia. Także nie powiem, że jest to dość ciężkie. 56, 440 życia, no, no, no. Dość sporo ma ziomeczek życia. Teraz jesteśmy w niego w środku, więc powinno nas przenieść właśnie do środka. A tu się postaram odnowić trochę planszę, żebyśmy mieli więcej znowu itemków. Musimy iść, słuchajcie, w krytyczne obrażenia, bo bomb już niestety nie mamy. 138, no lepiej, lepiej. I wygrane. I odnowiło nam życie. Okej, atakuje wszystkich przeciwników. To jest ciekawa kuleczka. Cauldron Bubble Ball. Each turn enemies with Spinification X lose 10 razy X HP. Okej. A to when drawn, deal self damage equal to the number of popped pegs. When drawn, refresh the board. To się fajne wydaje, że nie wiem, które wybrać. To jest słaby atak, masywne obrażenia przy ciosie krytycznym, to się wydaje fajne. I ulepszymy sobie tą kulkę i wtedy będziemy mieć, że atakuje wszystkich przeciwników. Aż dodaje dwa razy, czyli 20 będą tracili. No, też spoko. I mamy artefakt z bossa. Wszystkie ataki zyskują plus 2, plus 4, gdy jesteś pod wpływem efektu statusu. Zaczynasz każdą walkę ze zdezorientowaniem 4. Nie chcemy. Wszystkie ataki zyskują plus 2, plus 2, ale jeśli wykluczy kulek zmniejszy się 1. To jest dobre. Zadajesz dwa razy więcej obrażeń, ale tracisz 3 punkty zdrowia co 25 trafiony. Walki rozpoczynają się z podwójną ilością monet, ale wszystkie towary są dwa razy droższe, więc to jest do dupy. Dużo lepsze jest, słuchajcie, to, że bierzemy sobie plus 2, plus 2, ale bierzemy i mamy jedną mniej odrzuceń, bo i tak mieliśmy dwa odrzucenia, ponieważ wzięliśmy sobie taką pasywkę, a teraz będziemy mieć po prostu jedną. Więc to nie jest jakiś problem. I tutaj mamy przeciwników z tarczami, to nie jest fajnie, że mają oni tarcze, bo trzeba pierw zbić im tarczę, żebyśmy mogli dalej coś dalej zagrać, że zadać im dalej obrażenia. Tutaj mamy też tutaj tarcze, to są po prostu bloki po prostu bardziej wytrzymałe. I tyle. Bomba na szczęście zadaje ciągle obrażenia wszystkim i to sprawia, że jest spoczko bardziej. Tu mamy krytyczne obrażenia, fajne pazurkiem, zaatakujemy dowolnego.
Ten nie wiem, czy atakuje dowolnego. Atakuje wszystkich przeciwników, więc to jest bardzo dobre, bo dodaje nam... Ich po prostu to zabija powoli. 30 obrażeń to też jest jakoś dużo, ale to też można widzieć na różne sposoby, prawda? On tu mnie bije, więc ja sobie użyję refreshu, żeby zdobyć trochę jeszcze damage'a. I to jest bardzo dobra kulka. Nie zadaje obrażeń, lecz leczy się, lecz leczy cię za każdy trafiony palik. Po użyciu znika z twojej kolekcji na zawsze, więc jest jakby jednorazowe leczenie. Odnawia planszę po każdym szóstym zderzeniu z tym kuleczką. To jest bardzo dobra rzecz. Nie wiem właśnie, czy to lepsze się bardziej opłaca, czy leczenie. Chyba to się bardziej opłaca. I ulepszyć tę kulkę, bo wtedy nam po prostu da to teraz, że odnawia planszę, gdy kulka zostaje odrzucona. Też fajna sprawa. I teraz pytanie, czy idziemy w prawo, czy w lewo. Ja myślę, że lepiej iść w lewo. Czekaj, nie wiem, czy zdobędziemy tyle złota. Więc lepiej chyba iść w prawo. W prawo tutaj, tutaj dołem. Potem z bossem powalczymy, czyli idziemy w prawo. Pierwsza kulka to jest ta, która przelosowuje te, więc fajnie. Ta jest odnawia, to tam je może uleczyć. Jednakże ona nie jest aż tak dobra jak ta druga, więc ja ją sobie odrzucę. I poczekam, aż podleci mi tutaj atak specjalny. Może jak bliżej podleci. Tyle dobrze, że te rundy nie są na czas. Możliwe, że kiedyś wprowadzą coś takiego, że będą na czas. Bum. Fajnie, że ten cios jest jakby, nie wiem, mogę tak to nazwać, ciosem magicznym, przez co nie liczy się to, że wrogowie mają tarczę, tylko po prostu damage jest zadawany bezpośrednio. Dobra, tutaj przelosowuję nam te rzeczy. Bum. Niestety tyle damage'a było, a wszystko tarcza zatrzymała. Tyle fajnie, że wszyscy zaraz tracą po 20. Przez dwie tury, tak aby nam się przydała jeszcze jedna kuleczka. Teraz w zasadzie nie ma znaczenia. Można po golda troszeczkę pofarmić. Tak musi być pierwsza jego tarcza zniszczona i teraz dopiero zadajemy pełne obrażenia. To every four hit gain bulwark. A place to też jest fajne. Each turn enemies with lose HP. To będzie jeszcze lepsze, tylko że to nie zadaje wszystkim jednostkom obrażeń. Pytanie na ile? Czy nie lepiej zwiększyć obrażenia o 1? Mi się wydaje, że lepiej zwiększyć obrażenia o 1 i ulepszyć do dwóch obrażeń. Teraz trzeba będzie poulepszać sobie jak najbardziej te wszystkie kuleczki. Tu mamy znowu nowe rzeczy. Base damage increases the lower your health is. Tego nie chcemy. Zwykły atak przebija pierwszego przeciwnika. Cios krytyczny przebija przeciwników. Kulka przebija, nakłada się 2 przy ataku. Weźmiemy sobie tą kuleczkę po prawej stronie. O ile damy radę. Aj, dostaliśmy tą. A weźmy sobie to. I chodźmy na prawo, niestety do sklepu. Trafimy. To nic, mogę wam pokazać, jak wygląda sklep. Sklep jest bardzo też fajny, bo możemy kupić sobie dodatkowe tutaj rzeczy. Bądź usunąć kulkę, bądź kupić dodatkowe po prostu rzeczy tutaj. Nic dodać, nic ująć, ile wybraliśmy. Podczas wyboru nagrody za walkę będzie do wyboru dodatkowy relikt. Wybucha po jednym uderzeniu, to jest lepsze. Po prostu, żeby bomba eksplodowała, nie musimy dwa razy w nią uderzyć, tylko raz wystarczy.
I to jest spoczko. Bum. Ten niestety zebrał cały damage. Jest dość przykre. Gdzie bomba już jest aktywowana od razu. Wszyscy mi tutaj podchodzą. Sobie wyrzucimy. Się możemy do fulla wyleczyć. Tyle spoko. Tu już damage jego zabija, dlatego że tarcza jego w tym wypadku nie ochroni. To jak najwyższy damage sobie zebrać i wszystkie się uleczyli od tego jeszcze, kurde. To właśnie fajne jest, bo to dodaje nam właśnie damage'a każdemu potem odnowionemu palikowi. To się nazywają paliki, te kulki. Ten mnie tu w ogóle bije tej. Trochę coś tam się uleczyliśmy. Możemy poczekać, aż mi tutaj przyleci uleczenie się, bo dzięki temu mogę sobie jeszcze więcej zdobyć AP. I co, z tych myślę nic nie będę brał, ulepszę sobie tylko kulkę. Te pazurki fajnie wyglądają z 9 do 12 na krytycznym, albo byśmy sobie tutaj dali to. Generalnie kulki możemy ulepszać tylko 3 razy. I teraz mamy albo wybór tutaj nagrody, albo z misji, czy bossa. Lepiej wziąć bossa, bo życia i tak mamy sporo, a potem i tak pójdziemy na prawo. Więc weźmy sobie bossa. Boss nie powinien być taki trudny, myślę. O, z takim bossem jeszcze nie walczyłem. Ile my tu mamy? 4,9. No, zobaczymy. Pytanie, jak on szybko jest odporny na czary w ogóle. Bo nie rzuciło mi na niego czaru. Ile bije? Słabo bije. Mam nadzieję, że to się zaraz nie odmieni, że przestanie tak słabo bić, zacznie mocniej bić. Se w ogóle daje ten Belwark, to jest ten... Belwark to jest w takim razie cios, który ma ten... To jest jakby tarcza, nie cios, co ja mówię. Tylko coraz więcej ma ten Belwark, to jest niedobrze. Niedobrze. 24, on będzie nie do pokonania. Oh my god. Oh my god. Ja mu się, słuchajcie, Belwark coraz bardziej zwiększa. Nie wiem, czy my nie przegramy tego przez to. Oh my god. Musimy szybko refreshować mapę, jak go jak najszybciej pokonać, bo to nie będzie do ugrania. To dobrze, że mamy teraz to. Coraz mniejszy on damage ma, nie wiem, czy to widzicie. Po szóstym zdarzeniu odnawia mapę, więc musimy tak to uderzyć, żeby jak najwięcej tutaj uderzyło nam razy, żeby nam na jak więcej hapsów odleczyło. 48. On za niedługo będzie nie do pokonania, gościu. Ciężko, ciężko, ciężko. Najgorsze to nawet nie jest to, że gościu jest nie do pokonania, tylko że tyle, ile nam zostanie z tej walki hapsów, to trzeba będzie potem na inną zużyć. Patrzcie, i teraz on ma 64 aż belwarku i to jest a fucking problem. Gościu ma 66 damage'a. Praktycznie nie do pokonania, masakra. Ciężko, ciężko, słuchajcie, ciężko. Tu się trochę chociaż poleczymy. 72 belwarku, 69. 1 HP ma i 75 ma. 70 parę HP. Poczekajcie, sobie weźmiemy to, żebyśmy zdobyli trochę hapsów. Holy shit. Gościu do rozwalenia, teraz musimy się wyleczyć. I ulepszymy sekulkę. Może to. Odnawia planszę przy każdym zderzeniu, odnawia planszę po każdym szóstym zderzeniu z do 10 razy. A co przy pierwszym jeszcze. Dobra, kontynuujmy, bo to jest masakra. Mają 7% szans na odnowienie się jako bomba. Też jest spoko. Wytwarzasz 2, co kiedy plansza jest odnawiana. Też spoko. Takie otrzymują procent za każdy na plansz. To chyba lepsze jest, że mają 7% na bombę. I teraz idziemy w prawo czy w lewo. Chodźmy w prawo i potem chodźmy w prawo. No w prawo, w prawo chodźmy. Tutaj.
I co my tu mamy? Odbicia od bumperów liczą się do obrażeń. Nie wiem, czy są bumpery. Się przesuwają, zostawiają swoją kopię na poprzedniej pozycji. To jest to, co jest nam potrzebne. W prawo i idziemy w prawo, czyli tutaj. No dobra, zobaczmy, czy nam się uda. Huh! Ale damage dajemy. To jest właśnie najfajniejsze, że to przebija przez wszystkich wrogów. Więc moglibyśmy się generalnie wyleczyć nawet. Czapeczka tego. Please specification. A, mięśnie. Muscular. Every 3 times the board is refreshed while the orbs. To myślę, że nie ma sensu brać, bo nie wiem, czy będziemy mieć nawet krytyczne, ale moglibyśmy wziąć spokojnie sobie czapkę czarodzieja. A to nie jest aż tak takie dobre, ile mamy tych kulek znowu? Dużo mamy kulek, to ja myślę, że nie ma sensu nawet tego brać. Gdybyśmy wziąć ewentualnie ulepszyć jedną kulkę i tak już nie ma dużo, dużo hajsu, to byśmy sobie ulepszyli drugą kulkę. No idziemy na walkę z bossem. To jeszcze nie jest ten główny boss. Główny boss pasowało mieć dużo hapsów, to teraz się uleczymy po tej walce te 25%, co tam będzie. Też się postaramy ulepszyć. Dużo mamy bomb, więc jest spoko, bo bomby, nieważne czy ktoś ma tarczę, czy nie, to po prostu dają damage. Też weźmiemy sobie bombę. 7% na bombę to jest całkiem sporo, myślę. Moglibyśmy poszukać w ogóle tej rzeczy, która mnie by uleczyła, ale już jej nie mamy. No i wygraliśmy, easy. Nutka. Zadziorność, dodaje wszystkim kulkom do obrażeń. To fajne. Tylko jak to działa? Zadziorność X dodaje wszystkim kulkom plus 0 plus 0 do obrażeń. After attacking, to moglibyśmy to wziąć. Kurde, tylko teraz nie mam hajsu. Whenever you defeat a non max health, odnawia całą planszę. To jest dobre. Byśmy wzięli, że odnawia całą planszę. To będzie OP teraz będziemy. Kurde, będziemy walczyć na low HP. If you have bulwark, remain after battle. Fajne. Dobra, będziemy walczyć, słuchajcie, bez, nie przemyślałem tego, będziemy walczyć z małym HP. A cios tego dziada zadaje nam 40 damage'a. Holy shit. Odrzucimy to i dodamy kulkom wszystkim plus 1. Sami widzicie. To jest dezorientacja, ten efekt, który dostaliśmy. Może tyle plus, że mamy mocne karty. Dobrego builda mamy. Może go pokonamy. Zobaczymy. Bomby są właśnie na tego gościa bardzo, bardzo potrzebne, bo on te minionki wysyła do przodu i potem nie idzie go zabić, bo minionki przyjmują damage i jego się potem nie da nawet zaatakować. A mi zobaczcie na mapkę, ile mamy damage'a. Gościu praktycznie żyje, nie? Dobra, to możemy golda teraz pokampić. Nie, nawet chyba nie da rady, no. <laughs> To było easy, szczerze mówiąc. Deal splash damage to the enemies immediately to the left and the right of the target. Te fajne rzeczy. Ulepszymy sobie kulkę, ulepszymy sobie tą nutkę. Zajebista, słuchajcie, ten rzecz. Oj, nie będziemy tego już kupować. Back. Moglibyśmy kupić to. Nie wiem, jak to działa, ale fajnie brzmi. Dobra, kontynuujmy i wybierzmy sobie rzecz. Ale to słuchajcie, już w kolejnym odcinku. Ja wam dziękuję za uwagę. Ja jestem Merlin. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie kciuka w górę koniecznie i subskrybujcie nasz kanał. Dzięki i cześć!